Hej, cześć, witajcie ludzie, z tej strony Robuch, a to jest Payday dwa. Słuchajcie, dzisiaj postanowiłem, że zrobimy sobie opening, pierwszy w sumie pełnoprawny opening na moim kanale, bo kiedyś tam parę skrzynek w międzyczasie otworzyłem, ale to będzie taki pierwszy, wiecie, pełnoprawny opening. Może najpierw zobaczmy, jakie mam skiny w tym momencie. No mam takie, sobie pozostawiałem różne, którymi czasem gram. Mm, oczywiście z tego jestem najbardziej dumny. Eee, już mi ktoś musi spamić. Eee, Okej, dobra. Mm, może po prostu dam siebie na offline. O. I okej. Eee, I zobaczcie, jest... Eee, to nie są wszystkie... O, tutaj może pokażę. Dokładnie dwadzieścia jeden skrzynek sobie otworzymy. dwadzieścia skrzynek plus jeden Crime Fest na samym końcu, bo to są w sumie najdroższe klucze do, do niego. No dobra, mm, mam nadzieję oczywiście na jakieś te mm, legendarne skiny. Jakiś może dropnie, chociaż mała szansa, no ale dobra. Najwięcej mam Dallasów, także możemy, możemy sobie otworzyć. Zobaczcie, stąd to w sumie no tak, tak, to jest z tych takich słabszych, nawet nie najgorsze, no te takie średnie. To jest takie nawet spoko, to jest fajne. To chyba spoko, no to już to wiadomo. Nie obrażę się, no i oczywiście legendarny skin. I otwieramy pierwszą skrzynkę. Tak w ogóle ma, e, macie pozdrowienia od Patryka. <laughs> Zatrzymaj się, zatrzymaj się. No nie, no kurde. Już mi mógł być fioletowy. A, trudno. Jakoś się tak złożyło, o matko. O matko, jakie, jakie to jest brzydkie. <laughs> Eee, no cóż. Trochę taki się zdarł. <laughs> Eee, co? Halo. Coś się zbagowało przed chwilą. Dobra. No nic, otwieramy dalej. Dallasy. No ojej, ojej, o nie, no nie. <laughs> To... Kurde, tyle czerwonych. No cóż, to też takie obrysane dość mocno. Dobra. Yy, ogólnie, jeśli chcecie sobie kupić jakiegoś... O, zatrzymaj się, zatrzymaj. No nie, no kurde, ej, coś mnie Almir chyba mnie nie lubi. Ogólnie jak ktoś z was by chciał kupować e, Te mm, drille to nie polecam tutaj bezpośrednio z gry, tylko na rynku poszukać, bo można o wiele taniej zdobyć. <laughs> No nic. No dajcie coś czerwonego choć. No. Kurde. No różowy takim, przecież kurde, ja bym tym grał. No to już... O, no dobra, no chociaż przynajmniej fabrycznie nowy, to już można, mogę sobie to zachować. Przynajmniej nie będzie wstydu na dzielni. E, jakie tu mam to? No, dobra. Lecimy dalej. No, Dallasy według mnie takie, nie wiem. Skiny chyba z Dallasa są najsłabsze, chociaż no, wiecie. To też jest w sumie względne. <laughs> Zależy które. Zależy które skiny. O, no zobaczcie, no tym na przykład można pograć taki sobie rewolwer. No ale to jest gówno warte. Że to ja sprzedam za... Nie sprzedam, bo się nie opłaca. <laughs> Dobra, ostatni Dallas. Proszę mi to otworzyć. I proszę mi dać coś dobrego wreszcie. Halo, proszę tu. No. Oczywiście, no oczywiście. Jaka jakość. Łomatko. Przecież to jest jakby przez jelita przeszło i tak strawione po części. <laughs> Bo ktoś kwas na to wylał czy coś. Nie wiem, mieś... pół roku w jakimś tam kałuży było, w, wiecie, w jakimś tam okopach gdzieś porzucone. <laughs> No dobra, mm, więc tak to wygląda nasze Dallasy. Hmm, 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 może Sputniki teraz. Tutaj już jest więcej takich fajniejszych skinów. To jest nawet spoko, z takich tańszych to jest spoko, to też takie. No to jest raczej słabe, to jest średnie, to jest nawet spoko, to według mnie średnie, to jest, to jest całkiem fajne i to jest całkiem fajne. No i te, te już dalsze to oczywiście, że przytuliłbym. <laughs> Dobra, możemy otworzyć. No i zobaczmy, zobaczmy, no proszę, proszę mi coś fajnego wreszcie dropnąć. No nie, no gdzieżby. Halo, proszę, żeby chociaż było nieobrysane. No, musi być obrysane, no. Jak zawsze. Dobra, wolę, żeby mi się tu nic nie zbagowało. Eee, Little Leopard, no dzięki. W ogóle Sputniki Dallasy mają wycofać za niedługo. To już o! No, przynajmniej nieobrysany, niewysrany. No. Ej, szczerze, ten skin jest całkiem ładny, taki.
No, no nawet spoko. Tylko że nic nie warty. No to jest trochę minus. Dobra, zobaczmy sobie może body safe teraz. Ta, taka zmiana, zobaczcie, no. Tutaj, no wiadomo, no legendarny skin, no tutaj też są te fajne w miarę. To jest fajne w miarę, no z tych, no tak średnio, znaczy te, to i to może jeszcze, no, no, no wiecie, no proszę legendarny mi tu dropnąć i, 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 i się nie obrażę, tak. Charlie Don't Smurf. Hmm. No ten skin taki bardzo średni. Ale prawie nieporysany, prawie. <laughs> Tutaj takie pod światło widać. <laughs> To jest chyba... Zaraz, jaka to jest broń? E... To jest za karabin, halo. E... A M R szesnaście? A to nie jest ten najgorszy? Nie wiem. O, stój, stój, stój! No. Kurde, ej, same niebieskie, halo! Coś, coś się popsuło, halo. Proszę się naprawić. No znowu taki prawie nieobrysany. No ale to nie, to nie, to nie o to chodzi, halo. To nie o to chodzi, żeby niebieskie dropić, tylko czerwone, no co najmniej. A, otworzyłem Sputnika, spoko. No nieważne, no ale kurde, no patrzcie, mógł ten już dać, to już jest coś tam warte. No dobra, no to obroniło się, że chociaż, chociaż jest fabrycznie nowe, no to... Ale to to jest, kurde, no ej, bo chwila, bo trzeba chwilę odczekać, bo się... O, właśnie. Czasem się lubi bagować. No to dobra, dajcie jeszcze ostatniego Sputnika. Sputniku, dawaj, Vlad z Rodina chcę. No gdzieżby. <laughs> Coś nie mam szczęścia do tych skrzynek dzisiaj. Hmm. Chociaż to nie jest najgorsze. Znaczy, nie jest najgorsze, no mogłoby być jeszcze wysrane. To miałem na myśli. Dobra, no pokażcie, no kurde. No nie! No... No nie! Widzicie to? Tyle, tyle brakło, tyle. <laughs> Dlaczego? Kurde. Proszę mi dać coś dobrego wreszcie. No! Fioletowy! Się ulitował Almir jeden.
No, ale oczywiście jakość musi być gówno. Ej, ale ten skin jest ładny. No, taki spoko. Spoko, spoko skin, ale... Aha. Ale się musi y, gra zepsuć, także y, do zobaczenia za chwilę. Okej, no dobra, wracamy po przerwie. Tak patrzę sobie na te skiny i tylko jeden fioletowy, także... Yy, no, zostało mi, kurde, mało zostało. No halo, tylko siedem. Ja pierniczę. Dobrze. To sobie może w takim razie... A otwórzmy sobie te Asimowy, kurde. Bo tu jest masę skinów takich naprawdę fajnych. No halo, no. No! No nie, no. <laughs> Widzieliście? Już czerwony. Ja, jakie to jest scumbagowe, to ja nie wierzę. Eee. No halo, bo ten opening to jest taki jeden na dziesięć bym powiedział. No halo, przyjrzyjmy się, no to jest fajne z takich tańszych, to jest fajne, no wszystko tu jest fajne, tu nie ma słabych rzeczy, tak, no te są takie podstawowe, no ale to wszystko to kurde, no. Halo, proszę coś. No oczywiście, że tak. Nie mogłoby tego dać, w sumie drogie strasznie, nie mogę przesunąć. <laughs> Hmm. Nie jestem wysoce ukontentowany. Zostały mi wolfy, tak naprawdę tylko. W wolfach, zobaczcie, to jest mega fajne. <laughs> Jakby mi takie coś dropło, nie? Dobra. Nie no, a ja może powiem, dobra, to ja, ja chcę jakiś niebieski skin w takim razie, panie Almir. I co? Aha, a teraz to, to mi dasz niebieski skin, tak jak prosiłem. A jak prosiłem o czerwony, to nie. No to oczywiście, to jest... Kurde, no szkoda, że tak słaba jakość, bo naprawdę można tym pograć sobie. Kurde. Ja już może się nie będę odzywał. No, no nie. No patrzcie, nawet, nawet tego stat boosta mi nie da, no. Właśnie, w ogóle żadnego stat boosta nie dostałem. Co tu się dzieje w tym openingu? Halo, no nie, no, proszę się naprawić. A może teraz weźmy, kurde, takie combination, że weźmy to i, i weźmy to, o, w ten sposób. No, no stój! Nie. <laughs> Why? Już, już by... No dobra, może opening by się nie zwrócił, ale już by było bliżej, no halo. Muszę wam powiedzieć, że No, to jest dramat, to jest kurwa dramat, jak powiedział Zbysiu. Ja pierdzielę, no to jest, to jest niemożliwe. No i został, no Crime Fest dostał, no kurde synu, czekaj. Yy, To w ten sposób, zobaczmy. No to ostatnia skrzynka nadziei. Nadzieja umiera ostatnia, jak to się mówi. No. Haha. No nic, wiecie co? Nie opłaca się robić openingów. Patrzcie. Dwa, dwa fioletowe skiny, a kurde osiemnaście, tak, nie, dziewiętnaście gówna wysranego. No cóż, trudno. Ale wiecie, dawno nie było paydaya, znaczy wczoraj był payday, ale przez długi czas nie było paydaya, więc teraz macie taką rekompensatę <laughs> małą, że wydaje hajs na tą głupią grę. No, na głupie kolorowe skiny. No, no ale cóż, czasem można. No i nic, no widzimy się w następnych odcinkach z Paydaya albo innych serii. No i nic. Na razie, cześć, pa pa!